Kolejnym bardzo ważnym narzędziem stosowanym podczas edycji jest narzędzie Loopcut. Czyli to jest narzędzie, które znajduje pętle, jeżeli to jest w ogóle gdzieś możliwe, szukając krawędzi, które są do siebie równoległe, w takim sensie, że są pomiędzy wierzchołkami. Tu jest wierzchołek, tu jest wierzchołek, tu jest wierzchołek i tutaj. Więc ta krawędź, jeżeli ją będę rozcinał, pozwoli mi również znaleźć tą krawędź, bo tu będzie kąt prosty i tak dalej. Loopcut działa w ten sposób, że aby zaznaczyć, znaczy żeby w ogóle go wykonać w obiekcie, muszę nacisnąć klawisze kontrol R. kontrol R, a następnie najechać myszką muszę na jakąś krawędź, która jest w obiekcie. I wtedy pojawia mi się taka ładna podpowiedź na żółto rysowana, która pokazuje, w którym miejscu mogłaby powstać nowa, powiedzmy sobie, nowy pierścień z krawędzi. Załóżmy, że wybiorę ten pionowy pierścień, a więc klikam teraz myszą i wstawiają się rzeczywiste fizyczne krawędzie, które w następnym kroku mogę przesunąć. I przesuwam je do brzegów lewej albo prawej strony, a jeżeli chcę, żeby zostały idealnie po środku, naciskam klawisz Escape. Te krawędzie znajdują się w trybie slide, a więc są w takim trybie jakby ślizgania się po obecnych, istniejących już krawędziach. Jeżeli teraz chcę powtórzyć tę operację, na przykład w poziomie, znowu naciskam kontrol R, no i tam, gdzie jestem z myszką, muszę pokazać te krawędzie, które myślę, że można byłoby rozciąć. Blender znajduje wtedy taką poziomą pętlę. Klikam, wstawiam ją teraz na przykład wyżej, na przykład tu. Kolejny raz kontrol R, klikam, przesuwam ją niżej. Oczywiście można sobie to skorygować, mamy tutaj różne opcje i jest także coś takiego jak liczba rozcięć. Mogę tą kostkę pociąć znacznie więcej razy niż tylko raz. A więc wcisnę jeszcze raz kontrol R, najadę na jakąś krawędź i wtedy, kiedy jestem zadowolony z tej podpowiedzi, kręcę kółkiem myszy. Jeszcze nie klikam. I teraz widać, że na górze jest napisane cut sześć, to jest w tym miejscu. No i oczywiście jest tutaj smoothness zero. Jeżeli chciałbym ten smoothness zmienić, to teraz, jak widzicie, próbuję kręcić kółkiem myszy, smoothness rzeczywiście zmieniam, ale nie widać, żeby się coś zmieniło. Teraz klikam i dopiero teraz ten smoothness się tutaj zrobił. Czyli to jest takie jakby napompowanie, wyokrąglenie troszeczkę tej geometrii. Gdybym zrobił to w poziomie i smoothness zmniejszę troszeczkę za pomocą Alt z kółkiem myszy, to wychodzi tego typu, zobaczcie, rozcięcie. Mogę tworzyć w ten sposób bardzo ładne, ciekawe kształty. Więc tak podsumowując, Loopcut znajduje rozcięcie w tam, wtedy, gdzie jest to, znaczy w tych miejscach, w których jest to możliwe. Czyli tu na przykład znajdzie, tutaj znajdzie i we wszystkich tych krawędziach, które teraz już zrobiłem. Zobaczcie, ile jest tych różnych możliwości. Jeżeli chciałem teraz tutaj dodać takie coś, proszę bardzo, mogę wstawić to w ten sposób. Loopcut ma również taką opcję, że mogę zaznaczyć jakieś krawędzie, na przykład te środkowe, to jest taka pętla zaznaczona z krawędzi.
I teraz mogę wcisnąć kontrol shift R. To powoduje, że rozcinana jest ta krawędź, która już była. Podobnie troszeczkę do bevela, ale bevel zrobiłby coś takiego, wcisnę kontrol B, że doda mi tutaj proste ściany i musiałbym pokręcić kółkiem, żeby się dodała jeszcze jedna krawędź. Jeżeli to anuluję i wcisnę teraz inną wersję loopcuta, czyli kontrol shift R, to od razu dostanę tą krawędź po środku, a dodatkowo, no nic, będę mógł sobie je gdzieś tam ustawić. O, taka sytuacja. Jeżeli teraz krawędź nie będzie w stanie znaleźć pełnej pętli, tak jak teraz na przykład, to znajdzie tyle, ile może. Na przykład jeżeli usunę któreś z tych krawędzi, na przykład usunę tą i tą, o tę mogę tutaj pousuwać, zrobię jakieś takie nie, nieładne dziury w tym obiekcie, usuwając na przykład vertices, to zobaczcie, że został mi taki pasek tutaj po środku. I teraz oczywiście Loopcut działa na wszystkich tych zakresach, ale tylko tam, gdzie może narysować te krawędzie. Tutaj doszedł troszkę dalej, jak widzicie. Tutaj może znaleźć pełną pętlę, no ale nie wszędzie to zrobi. Tu na przykład jest w stanie pociąć tylko te trzy krawędzie. Jest jeszcze jedna rzecz związana z loopcutem. Jeżeli mamy jakiś obiekt, który jest niesymetryczny, na przykład taką kostkę spróbuję rozskalować w X, a następnie jedną z tych krawędzi przeskaluję w ten sposób. To teraz Loopcut będzie na takiej kostce działał w ten sposób, że zaproponuje mi ukośne rozcięcie. I to rozcięcie oczywiście będzie się na różne sposoby wstawiało, będzie miało różne nachylenia. Jeżeli wstawię tylko jedno takie rozcięcie, to teraz jestem w trybie slide i zobaczcie, że dociąganie do tego ukośnego dopasowuje się do ukośnego, do tej ukośnej ściany, a w przeciwną stronę do tej przeciwnej. Ale widać też, że część krawędzi zamienia się na żółtą tutaj. Jeżeli teraz użyję skrótów klawiszowych, takich jak na przykład E, to dopasuje się do jednej strony tylko. I to jest ta strona ukośna obecnie, a jeżeli wcisnę teraz klawisz F jak flip, dopasuje się do tej strony, która jest prostopadła. I mogę jechać aż do tej ukośnej ściany, dokąd się po prostu da. Więc w ten sposób mogę rozciąć obiekt na przykład tak, jak teraz, widzicie, tworzę tego typu rzecz. No i teraz mimo tego ukosu tutaj, wszystkie następne rozcięcia będę miał wstawione prostopadle do krawędzi. Podczas gdybym tego nie zrobił wcześniej, jeżeli to cofnę, to teraz tutaj miałbym tych rozcięć więcej i one byłyby po prostu ukośne. Więc jest tego typu różnica. No i to jest chyba wszystko, co można o loopcucie tutaj zapamiętać.